sto procent stabilizacji, siedemdziesiąt dwa procent poprawy to są najnowsze wyniki leczenia S M A w Polsce dla pierwszej refundowanej terapii nusinersenu. Co stoi za tymi, e, liczbami, jakie historie konkretnych pacjentów?
To, że wiemy, że choroba się nie rozwinie, że my nie stracimy możliwości żadnych, daje nam takie poczucie pewności, że możemy zacząć planować życie, że możemy myśleć o pracy, możemy iść na studia, możemy myśleć o tym, żeby wyjeżdżać na wakacje i po prostu żyć pełnią życia. I to, to daje stabilizację, a dodatkowa motywacja w postaci postępu, no to to jest bardzo wiele.
Jest Pani mamą dziecka, które tą terapię otrzymało. Jakie efekty Pani obserwowała na przestrzeni kolejnych lat życia swojej pociechy?
Mój syn ma już dziesięć lat, więc ta historia już jest dawna, ale to jest historia właśnie takiego dziecka, które z leżącej osoby, która nie podnosiła rąk i nóg, zaczęło przekręcać się, zaczęło móc utrzymywać pozycję siedzącą, które w ogóle zaczęło funkcjonować coraz bardziej samodzielnie. I my te efekty na początku widzieliśmy spektakularne, teraz jest drobny, drobny jakby postęp jest ciągle widoczny. No ale jesteśmy właśnie dzięki temu pełni nadziei, że syn będzie samodzielny w swoim życiu, że będzie mógł iść może właśnie do liceum sam, że będzie może wyjeżdżał sam, że może będzie kiedyś mieszkał sam, bo po prostu leczenie daje nam taką możliwość utrzymania tego, co jest i poprawy niektórych z funkcji.